Na jednym ze stawów, w gęstych trzcinach, ukryły swoje gniazdo najmniejsze z naszych czapli – bączki. Młode budzą się właśnie z popołudniowej drzemki. Czekają na powrót rodziców z pokarmem. Stagnująca w trzcinowisku woda sprzyja rozwojowi komarów. Dokuczają one nieustannie pisklętom, atakując najsłabiej opierzone części ciała wokół oczu i dzioba. Bączki starają się pozbyć krwiopijczych natrętów. Niestety komarów jest zbyt dużo, aby mogły sobie z nimi poradzić. Oczekiwanie na rodziców przedłuża się. Bączki są już bardzo głodne. Wreszcie pojawia się samiec. Jest bardzo ostrożny. Uważnie obserwuje otoczenie gniazda. Gdy stwierdza, że nie ma żadnego zagrożenia, podchodzi do piskląt. Najmłodsze z nich natychmiast atakuje dziób samca, domagając się przyniesionego w wolu pokarmu. Nie tylko ono jest głodne. Wszystkie młode rzucają się na zwróconą przez samca żabę. Walczą z całych sił. W końcu zwycięża najstarszy. Najmłodsze i najmniejsze pisklę jest nadal głodne. Ciągle domaga się pokarmu. Wreszcie może się najeść. Z trudnością połyka niewiele mniejszą od niego żabę. Po tak obfitym posiłku czas na kolejną drzemkę. Młode wtulają się w samca, siedzącego na gnieździe jak kwoka.